Hello, yo. <laughs>
Dzisiaj poprawiamy stare miejscówki. W zasadzie dzisiaj będziemy chyba tylko jedną poprawiać, ale to się jeszcze wszystko zobaczy.
No.
Zobaczymy, co nam do głowy strzeli. Zaraz wam pokażemy, o którą miejscówkę nam chodzi. No, tak. Chodzi nam na myśli, mieliśmy ten skrawek łąki i dzisiaj sobie go zrobimy linia w linię.
Nie.
Także mamy nadzieję, że coś jeszcze tutaj nam ta miejscóweczka odda. Łapki w górę.
No. <laughs>
Nowo przybyłych zachęcamy do zostawienia subika, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco.
Tak. <laughs>
Do pierwszego lepszego. I już tutaj mam pierwszy sygnał ID 12. I patrzymy, co się tu dzieje. No nie jest zbyt obiecujący. No i gdzie jesteś? Dobra, tutaj. Okej. Tutaj, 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 tutaj. Tak. Jest to pewnie jakieś aluminium albo jakiś... Tak. O, proszę bardzo. Kawałek aluminium.
No to yo, witam się z wami. Rybka mi już trochę minęła, ale jeszcze jest. I teraz mam właśnie dołeczek. Sygnał był 56 na Golden Masku. No i będę sprawdzać, co tam jest w dołeczku. Tylko dołeczek mam już wykopany. O, sygnał jest ewidentnie tutaj. No, chyba bym musiał jeszcze kopnąć.
Jest i coś. Co to jest? Jakaś kulka. Nie uszkodziłam, żeby nie było. <laughs> No bo to był guziorek. No czekajcie, oczyszczę go i za chwilę wam pokażę. To był taki chyba guziczek. Tu miał przód, a z tyłu miał chyba tutaj łóżko. No ale niestety straciłam go. A że nie ma łóżka. Łóżko się straciło. No i tak to wygląda. Dobra, lecę dalej.
Jest. Jakiś guziczek chyba. Guziczek z jakimś numerkiem. Ale niestety został z niego już tylko sam płaszcz. Tak. Dzisiaj szczoteczka do zębów w ruch idzie, bo chyba 19 albo 10. 10. Strasznie, strasznie zajechany. Chyba z 12. Dupki już nie ma. Tylko ta górna część z płaszcza została. Chyba to 12 jest. Nie, no raczej 12.
O, widzicie, jak tu ładnie wygląda.
Dzisiaj o poranku smażymy cebulę z wykwintną kiełbasą o smaku mięsa i cebulą czerwoną i białą. I masłem o smaku tłuszczu zwierzęcego.
No, tak to wygląda. Są jajuszka. Bio.
Jaja są bio, jaja są z kogutów. Nie z kur, tylko z kogutów. Łyczek dobrej kawki.
A tu macie mnie.
Wykwintna na mą brodę.
<laughs> Na mą brodę.
Niepowtarzalna.
Na brodę Merlina. No i mam guziczek kolejny. Taki najzwyklejszy, tym razem z łóżkiem. Parówka jest tutaj obok mnie. Daniel, jesteś pociągający?
Niecodziennie pociągający.
Niecodziennie pociągający. Mhm. <laughs> Ja jestem bardzo.
Widzicie? Ale mniej poszedł. <laughs> Dobra. No i wam powiem, że nie jest najgorzej, bo teraz mam kolejny dołek i w tym dołku jest kolejny fant. I powiem wam, już mam dwa guziczki i teraz dwie plomby, także jest moc. No i patrzcie się, jakie plomby wyciągnęłam. Jedna taka z S, taka z S, z drugiej strony, nie wiem, jakieś kółko, a na drugiej napisy są, nie wiem, co tu pisze do końca, a z tyłu ma herb i to chyba był herb Badenii, o ile się nie mylę. No, czy Bayern? A, nie wiem, nie mam pojęcia. No, fajne, ciekawie, ciekawie. Daniel też tam parę fantów już ma. Guziczki, jedną monetkę. No nie? Coś jeszcze masz? Gwoździa. No, a dopiero przeszliśmy taki kawałek. Nie jest to dużo, idziemy w linię, linia w linię. I powiem wam, że przyjemnie się dzisiaj chodzi. Takie widoczki. Dobra. Lecones.
Bardzo wysoki sygnał, ale taki jakby troszkę niewyraźny. 32, 27, 29. I co to będzie? Puszka czy nie puszka? Nie trafiłem nawet. Porażka. O, chyba jest guzik. A nie, jest monetka. Co to za monetka? Znowu krajcar. No i patrzcie. Jaki krajcarek. Zaraz go dla was wyczyszczę. Poczekajcie chwilę. No i jest jeden krajcarek, 1851. Chyba tak. Druga strona. Taka sobie. Ale fajnie, czytelna. To naprawdę cieszy.
Powiem wam, że chodzę w ogóle po tej łące i mam taki trochę gdzieś z tyłu głowy taki cel, żeby znaleźć tutaj srebrną mareczkę, bo raz Daniel tam ta paruwa trafiła. A teraz mam kolejnego guziczka. Taki ogryzek w sumie tego guzika arsenowego. Tył ogólnie nigdy, w tyle nigdy nic nie ma. Z łóżkiem. No szkoda, że trochę ogryziony, bo mógłby być to ciekawy wzór. One mają tak prześliczne, tak prześwietne te wzory. Mr. Lony zawsze fajne ma te guziczki arsenowe z koniem. Kurde, tak mu zazdroszczę tych guziczków arsenowych z koniem, chociaż raz się Danielowi też trafił. No nic, może też się mi trafi, ale ogólnie fajnie, bo na nich są nieraz kwiatuszki, a ja lubię kwiatuszki. Dobra, lecę.
Gdzieś tu coś... Kurde, drut. Idź pan. Jest paczuszka. Co to było? Dwójka? Dwójeczka. Ale ładniutka. Który to mamy rok? 75. Bum. I spadła. Fajnie.
Łysy jest tutaj. <laughs> Niezadowolony, bo jeszcze nic konkretnego mu nie wpadło. Łysiutki, przypomnij sobie to srebereczko, które znalazłeś, tą piękną mareczkę.
No, przypominam sobie. No.
<laughs> Nie wiem, czy widział, ale chyba widział. <laughs> No, a ja mam pierwszą monetkę, już wam pokazuję. Jest i fenolek. 1876. Jak zwykle sobie zapomniałam szczoteczki. No, tak wygląda. Pewnie już nie wszyscy, już wszyscy widzieli, jak wygląda fenolek. Dobra. Yo. Powiem wam, że się nie spodziewałam czegoś takiego w dołku.
W ogóle taki mały dziabożek mi się trafił. Myślałam, że to śmierć, chociaż na tym namasku ładnie bił. Patrzcie się. Co to ciekawego mi wpadło. Jest to korona. Musiała być do czegoś w ogóle przymocowana, bo ma z tyłu takie dwa nity. Nie wiem, czy to urwane, czy nie. Jest to raczej posrebrzane, chociaż kto wie, czy to nie jest sreberko, ale raczej wygląda na posrebrzane i ciężkie jest, powiem wam. Fajny fant, ciekawy i powiem wam, że się zaskoczyłam. Lubimy takie. Nie? Lubimy takie fanciury. Lubimy bardzo. No.
Jest guziczek. Znany już wam z poprzednich wypadów. Guziczek z koroną. Tak jest. Uszko chyba tutaj ma. Tak, uszko się zachowało. Troszkę wam go oczyszczę. Bardzo ładnie wygląda. Chociaż patynki już na sobie nie ma, bo bardzo leciutko zeszła. To w bardzo świetnym stanie jest. O, jak fajnie przesycha.
Daniel chyba poszedł na małą przerwę. Nie wiem, gdzie on się podział. Boże, na siku. <laughs> A mi się trafiła plomba. I powiem wam, taki znaczek widziałam na zamku tutaj niedaleko, co jest. Jest nad wejściem taki sam znaczek. Nie wiem, czy to jest stara plomba, czy to nowa. Nie znam się na plombach. Kiedyś trochę od nich czytałam, ale jak to wiecie, jak czegoś się nie powtarza, to można zapomnieć. No. Dobra.
I znowu naparstek. Poprzednim razem jak byliśmy... Poprzednim razem dwa naparstki.
Tak, ja miałam na parskiki
Jakoś tak. I teraz taki pyciutki naparstek jakiś na kobiece dłonie.
na moje.
Na twoje. Troszkę go szczoteczką przeczyszczę i pokażę, że jest naprawdę w fajnym stanie. O, tak to wygląda. I już znowu ubrudziłem. Tak, wszystko mokre to się przykleja. Dobrze. Jeszcze chwilka, godzinka i pojedziemy do domciu.
No.
Była sobie obrączka. Przepraszam, nie obrączka, tylko pierścionek jakiś, ale taki blaszany. Jakiś tutaj chyba kwiatuszek jest. To znaczy był. No.
Patrzcie, jakie to płaskie. <laughs> Taka jakaś blaszka miedziana kiedyś była i ktoś sobie zrobił. Tu możliwe, że nawet kamyczek był. O. Gdzieś mi spadła. Nie wiem, mniejsza.
No. Tak, powolutku tutaj przechodzimy. Na razie to tym fantem dnia chyba jest ta korona moja. No nie?
No, to masz super.
No, ta korona jest kurde fantem dnia. No nie ma za wiele, no bo już te łąki ogólnie są troszkę przyczepane, ale sprawdzamy. Zawsze to może być jakaś niespodzianka, a teraz jak widzicie trafił mi się moniaczek 1 Reichsfennig.
Ja już jestem przy Natalii.
Nie mam nic.
Natalia jako ostatni sygnał nie znalazła nic.
No, ale leci mi, jestem pociągająca i mam znaczy te szpiki przy ustach.
Jesteś pociągająca?
<laughs> Szpiki do brody.
Śpiki do brody. <laughs>
Nie wolno mnie nagrywać.
Nic nie widać, żadnego śpika nie widać. No.
Poczekaj, muszę się rozsmarkać.
Natalia pozwala się już nagrywać, także patrzcie, co będzie robić.
Nie mam importera słabego. Nie wiem.
Sygnał 35.
Kurde.
No. No.
Co to jest?
Szybko, bo oni czekają.
Szybko, bo oni czekają. Przekroić jak ten, bo taka plastelina, kurde, ta ziemia.
Coś tu wystaje. Jest. Mamy to.
<laughs>
Tak jest. Kupa.
Kupa.
I tak oto tym akcentem serdecznie się z wami żegnamy.
No.
I zapraszamy na następny odcinek.
Zostawcie po sobie ślad.
Tak, dokładnie.
Komentarz. Lajka dla nas.
Komentarz to dla nas bardzo miła sprawa, jak czytamy wasze komentarze pod spodem i możemy wam coś odpisać.
No. No i fajnie widzieć nowych subskrybentów, tak?
Tak, fajnie widzieć, że jest was coraz więcej.
No. Nowych widzów.
Aktywnych, tych nie tych pustych subów, bo jak popatrzycie, to mamy tam chyba teraz 700 coś 30 subskrybentów i wyświetleń też jest mniej więcej tyle, więc ta widownia jest tak jakby stała, więc dziękujemy wam za to, że cały czas z nami jesteście i
Nowych widzów, tak. No.
Co mogę jeszcze dodać? Pozdrawiamy Was serdecznie.
<laughs> Właśnie.
Do zobaczenia.
No. Pa.
Coś dla Kuby. Kuba prosił o coś. No.
Kierowniku, daj 2 złote.
<laughs>
A już nie ma takiej rybki jak ostatnio.
Nie, nie. Do następnej zimy może.
Kierowniku, daj 2 złote. Na piwo potrzebuję.
Dobra, lecimy. Narka.
No, nara. <laughs>